Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, piwo z Liverpoolu, z browaru Love Lane, e, Baltic Berliner, Raspberry Blueberry Blackcurrant, czyli malina, em, jagody i porzeczka czarna. Dlaczego Baltic? No bo Baltic, bo e, tak naprawdę e, e, Love Lane Brewery jest zlokalizowane w sercu liverpoolskiego Baltic Triangle, czyli trójkąta ba- bałtyckiego, e, gdzie jest dużo kreatorów, tych ludzi, którzy coś tam tworzą, em, robią, także dużo się dzieje. E, I to Berliner Weisse jest upakowane ogromną ilością malin, jagód i czarnej porzeczki. Słody to pale i pszeniczny. Chmiele to, znaczy jeden chmiel jest tak, tak naprawdę Bramling Cross. I B U jest powyżej pięciu. E, ciężko będzie znaleźć pewnie. E, składniki: woda, słód jęczmienny, pszenica, chmiele, drożdże i maliny, jagody i czarna porzeczka. Pire z nich. I tyle. cztery procent alkoholu tylko. No ale po Berliner Weisse nie, nie trzeba się spodziewać dużo więcej. cztery procent jest ok. No i zobaczcie, jaki piękny kolor ma to piwo. Taki właśnie malinowo-jagodowy troszeczkę. Z takim właśnie lekko niebieskim, niebieską poświatą tutaj troszeczkę nawet tutaj gdzieś na brzegach. Bardzo ładnie to wygląda, a oczywiście zamglone. Piany brak, no, tego się nie trzeba spodziewać na Berliner Weisse. Wygląda bardzo przyjemnie. I pachnie dosyć przyjemnie. Jest kwaśność, jest taka malina, mogę to powiedzieć, taki domowy sok malinowy, lekko sfermentowany. Także są takie funkowe nutki. Do tego taka multivitaminka, troszeczkę czarna porzeczka.
No jagody to niestety tutaj gdzieś przepadają. No to nie jest aż taki um, bardzo mocny aromat jagód. Także w tym połączeniu dosyć silnych aromatów maliny i czarnej porzeczki, no jagoda troszeczkę ginie tutaj. Dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. Cheers. Wiecie co? Pierwsze wrażenie jest takie, że no jest ta kwaśność, ale jest taka delikatna. Jest odrobina um, wody. Niestety jest bardzo e, lekkie to piwo i trochę czuć wodę. No, tak nie powinno być. Jakby, wiecie co? Może z drugiej strony, jakby ta kwaśność była taka mocniejsza, to ta wodnistość by uciekła. Bo byście czuli tylko tą kwaśność i byłoby fajnie. Natomiast e, ta kwaśność nie jest zbyt duża. Ona jest fajna, przyjemna, ale taka delikatna. Jakby była taka mocna, to byście tej wodnistości w ogóle nie czuli, bo dosyć fajne jest ciało, lekkie do średniego nawet można powiedzieć. Jest przyjemnie, ale czuć tą wodę troszeczkę. Poza tym fajne maliny, ale nie aż tak bardzo wyeksponowane. Troszkę porzeczki, ale też wszystko jest delikatne. I gdzieś może w takim dalekim planie jagody. Jeśli chodzi o goryczkę, no cóż, taka cierpkość troszeczkę gra tutaj za goryczkę, nic więcej. Nasycenie jest niskie do średniego. Jest to fajne piwo, odświeżające zdecydowanie. Fajnie schłodzone, na pewno będzie bardzo przyjemne. Ale mogłoby być wyraźniejsze. Więcej e, kwaśności, więcej cierpkości tutaj. E, bardziej wyeksponowane maliny i, i porzeczka, powiedzmy, dałaby dużo więcej. Zapomnielibyście o, o tych wodnistych aspektach tutaj. Także mogłoby być fajniej. E, ja sobie tak pomyślałem, a jakby zrobili rzeczywiście taką, e, powiedzmy, że no, imperialną wersję, no ale nawet jakby zrobili double, nie?
Nie chodzi o procenty, chodzi o ilość tych em, składników tutaj, ilość tego, tego pire dodanego, ilość tych aromatów. To byłoby coś. Naprawdę to piwo ma potencjał, jest przyjemne. E, kupiłem tą puszkę w ramach e, festiwalu piwa w Lidlu. Większość jest oczywiście szkocka, e, ale to piwo jest z Liverpoolu, także przyjemne. Dostępne teraz w angielskim Lidlu w tym tygodniu. No może już nie. Podejrzewam, że jak zaploaduję, to już będzie troszeczkę za późno. Ale może jeszcze będzie. Może jeszcze będzie w Lidlu. Jest to regularne piwo z tego browaru, także nie jest specjalnie robione dla, dla Lidla, także podejrzewam, że będzie dostępne. Także jak ktoś, ktoś chce sobie zamówić na przykład prosto od browaru, to czemu nie? Piwo jest fajne, ale mogłoby być lepsze. Tak mi się wydaje. Także warto spróbować, bo jest przyjemne. Um, I nie jest bardzo drogie. Funt siedemdziesiąt dziewięć chyba, czy coś. To jest dobra cena. Dobra cena, przyjemne, odświeżające, lekko kwaskowe, owocowe. Fajne. Mogło być bardziej wyraźne, ale cóż, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuśćcie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.